Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Kacperrot. Dzisiaj jest ze mną Mati z kanału Matis siedem siedem siedem.
Elo. Co?
Będziemy dzisiaj zdrapać pięćdziesiąt tych zdrapek wielkanocne jaja z okazji Wielkanocy.
Wielkanocy.
Będziemy po dwadzieścia pięć zdrapek drapać. No to co, zaczynamy, żeby pamięci nie zabrakło.
No to, to ja prędzej, bo ja najmłodszy jestem, to ja będę pierwszy zdrapał. Daj mi, daj mi to,
No to pierwsza zdrapka. W tej zdrapce chodzi o to,
że musimy zdrapać jaja.
sprawdź, co kryje się wewnątrz jajek. Jeżeli znajdziesz w nich kurczątko, wygrasz pięć tysięcy, wygrane sumują się.
Dobra, no to pierwsze ja, pierwsze jajko nie. Oczywiście możemy szybkim sposobem, ale to po prostu chcę mieć taką, powiedzmy, niezawodność, że będę się cieszył, jak coś wygram.
Ja drap to szybciej, bo pamięci braknie. Pokażę panu jak...
Dobra. Wiem właśnie, ale wiesz. Dobra, to teraz jo. O, jest dycha.
Zdrap dychę ładnie.
No dobrze. No to teraz ty, nie?
No teraz ja.
A, ekstra, wygrałeś dychę.
I sumujemy, i kto więcej wygra.
No ja dziesięć mam na razie. No ty też już masz dziesięć.
Dycha.
Wy.
dwadzieścia złotych! Au!
Dobra, Rorot wygrał dwadzieścia złotych, na razie ja tylko dziesięć. I tylko dziesięć. A to pech. Kolejna, trzydzieści złotych.
trzydzieści. Spokojnie, to nie jest ustawione.
Oczywiście. Teraz ja. To Kasper ma trzydzieści, to ja muszę mniej więcej teraz dwudziestu, żeby mi dropnęła. E, to za badziew. I tobie dropnie teraz, to za chamstwo. E.
Nie ma. Tu nic? Nic.
Teraz jo. I nic. Nie mam szczęścia, to chyba jo. Też.
Nic.
Teraz ja. Nic. A tu pech. To na razie ty wygrywasz, Ororot.
No, ale zawsze się to zmieni.
E, nie sza... Kurwa, co ja mówię, nie shiny.
Kunwa.
Nie włączać reklam.
Czemu ja trybu samolotowego nie dałem?
Nie wiem. Bo to działa tylko w, na Wi-Fi.
Dobra, trudno.
Ło, mam dychę kolejną.
Dwie, dwie dychy.
Ło, ty to ja mam już trzy dychy, to cię dogoniłem teraz.
No, no to mamy porówno. Już nie.
To Rorot ma już cztery dychy.
Ja mam czterdzieści, Mati trzydzieści.
Zobaczymy, kto wygra. No to jest równo zaś.
Wow, kurde!
O kurde, pięć dych.
Jeszcze jajka.
Co?
Stuwa.
sto dziesięć złotych, czyli sto czterdzieści, sto czterdzieści.
sto trzydzieści. trzydzieści.
czterdzieści, bo to jest jeszcze dycha.
Dycha i dwadzieścia. sto.
sto sześćdziesiąt mam.
No, sto sześćdziesiąt.
Kurde, to wygrałem życie już.
Dobra. Dycha.
Czyli masz już pięćdziesiąt.
Tylko dycha.
To Kacper ma pięćdziesiąt, ja mam sto sześćdziesiąt. O kurde. <laughs> Tego, żebym się nie... Co jest?
O!
<laughs> Ja pitole wszystko.
Au!
Kurde, ale ja mam farta.
Dwieście, dwieście.
Ty czekaj, daj sprawdź, bo ci to zesmuję. Ja mam już ile?
Uwaga, uwaga!
sto sześćdziesiąt mam i teraz mam... O kurde, pięć, sześćset, sześćset czterdzieści.
sześćset czterdzieści.
Mam sześćset czterdzieści, to wygrałem już na biliard procent. Mam prawie. Rorot ma teraz wyś...
Yy, pięćdziesiąt, sto dziesięć złotych. Czyli dodać czterdzieści to jest sto pięćdziesiąt. czterdzieści czy pięćdziesiąt mam?
czterdzieści. No to ja mam ile? sześćset czterdzieści mówisz, nie?
A ja mam sto pięćdziesiąt.
I teraz moje szczęście się wyko- wykorzystało już. Niestety. Jak tyś w ogóle za te zdrapki zapłacił? Teraz jo. Kolejna dyszka.
No skąd wiesz? A, no dycha.
No. I czyli mam już sześćset pięćdziesiąt.
O, czyli pięć stówek więcej niż ja.
No. Nie, żadna.
Czajcie, muzyczka do tła. Żeby w te...
Żeby nie było nudno. A tam Raichu i Pikachu na tapecie, nie?
A jak to teraz ja?
Tak, ty. Żadna.
Nic.
Na razie pięć stów tylko wygrywam. Może za niedługo wszystkie to będą dwusetki, ja się będę cieszył po prostu.
Nic.
Żadne.
Nic. O, jest dycha. sto sześćdziesiąt złotych.
I kurczak jakiś.
pięć tysięcy!
<laughs> Kacper się cieszy.
Czyli pięć tysięcy. Aha, jeszcze tu.
O kurde. To chyba przegrałem. Za, za szybko się cieszyłem.
E, e, czyli sto pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, dodać sto pięćdziesiąt.
trzysta dwadzieścia.
trzysta dwadzieścia, dodać pięć tysięcy, pięć tysięcy trzysta dwadzieścia! Au!
Kurde. Teraz żeby mi kurczak dropnął jeszcze. Będzie dobrze. Ale nie dropnie, bo po co, nie?
No bo po co?
Nic.
A mów Mati głośniej.
No, no dobra.
Stuwa.
No jest dobrze, czyli ile?
Ej, tego nie zdrapałeś. Druga!
Czyli ile? osiemset coś.
Yy, sześćset pięćdziesiąt miałeś.
Czyli sześćset sześćdziesiąt.
Plus dwieście.
osiemset sześćdziesiąt.
Racja. Eee, teraz ja.
No, dalej.
Nic.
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 No to już ze mną wygrałeś, bo kurczak raczej nie dropnie już. Niemożliwe. Nic. Tak ostatnia zdrapka i kurczak sobie zrobił.
Nic. Oczywiście u mnie kurczak. Dwusetka już jest. Dwieście dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści.
Czyli tysiąc... Czyli tysiąc sto mam już.
No to Mati ma tysiąc sto, a ja ile? Pięć tysięcy sześćset
Nie wiem. Mm, mm, mm.
dwadzieścia?
Nie, pięć tysięcy dwieście.
No, rad.
Coś takiego.
E, teraz ja.
Teraz ty, teraz ty czy ja, już nie pamiętam. Teraz jo. Nic. I... Żeby na ostat...
Hej, zdrap.
Żeby na ostatniej mi kurczak dropnął, to będzie fajnie, nie? Żadna. Nic. Nic.
Nic. Ostatnie trzy zdrapki.
Nic.
Nic.
Teraz Urorot.
O, dwie dychy. Sto dycha.
Kurde.
E, w sumie dwieście dziesięć. To będzie dwa, pięć tysięcy czterysta dziesięć.
No. Ja wygrałem!
Kur...
D, ja pitole, jeszcze drugiego mi brakuje. Wygr...
To ile masz? Ile masz?
Ja mam pięć tysięcy, sześć tysięcy sto ileś tam. Wygrałem z tobą. Ja, a ja się śmiałem, że...
Jeszcze mam!
Ja się śmiałem, że ostatnia zdrapka i kurczak będzie.
Równo!
Wygrałem.
Mati ze mną wygrał o!
A tysiąc ponad.
O ponad tysiaka.
Nie, nie, nie. Nie, no coś około ośmiu stów. Czyli dwa kurczaki na pięćdziesiąt zdrapek, tak se.
No.
Żeby na każdej dropił kurczak, to by, to by było.
No, wydałem za zdrapki dziewięćset na dwa to jest czterysta pięćdziesiąt złotych na zdrapki.
czterysta pięćdziesiąt.
Wygraliśmy yy,
Ponad dziesięć ty-, ponad jedenaście tysięcy. No, prawie dwanaście.
no, czyli jedenaście razy tyle niż zapłaciłem. Nie, więcej. dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia dwa razy więcej niż zapłaciłem za nie.
No to dwadzieścia dwa razy więcej.
No to super. E, na razie to, by, to było tyle. Przejdźmy jeszcze do zdrapki, w której nie da się przegrać.
To ja chcę zdrapać, bo ja mam farta.
Kupię dwie zdrapki te. I kto więcej wygra?
A które, gdzie się zdrapie?
No zegar.
A.
Wygrałeś dwa razy cztery, osiem złotych.
Osiem. O kurde, a ty to masz dobrą.
A ja wygrałem
No to mniej niż ja. No.
dwa złote.
To ja wygrałem więcej. Hehehe. Czyli po...
Dobra, słuchajcie, to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, wbi- wbijajcie na kanał Matiego.
Tak. Matis siedem siedem siedem, o ile się nie mylę.
No, no nie mylisz się. Piszcie, czy chcecie jeszcze zdrapki.
A, jeszcze jedno. Eee, za niedługo, jak dostanę dostęp do beta testów od nowej gry od Niantica, to prawdopodobnie wrzucę film z tego. No. Jeżeli ktoś tu dotrwał w ogóle. No. Tyle.
Dobra. E, no to komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam i cześć!
Pa.
Fly above the sky. We are heroes tonight.